Cześć, jestem Wiktoria i zapraszam Was do kolejnego odcinku z serii Back to School. Dzisiaj będę pokazywała Wam moją organizację biurka na rok szkolny 2019-2020. I no, mam nadzieję, że taka seria Wam się spodoba w tym roku. W sumie w tamtym był tylko filmik Back to School, gdzie pokazywałam Wam rzeczy do szkoły, a w tym roku nagram Wam jeszcze coś. Więc no, zapraszam Was do mojego biurka. Ok, ja chciałam Wam jeszcze ogólnie powiedzieć, co, gdzie i jak w ogóle kupiłam, więc tak jak Wam tutaj wszystko pokażę, to też nie jestem pewna, czy znajdziecie jeszcze te rzeczy, czy w ogóle to jest, bo jak ja się wprowadzałam, to było 2 lata temu, dlatego nie wiem, ale pokażę Wam, powiem Wam wszystko po kolei i no. Ok, więc moje biurko znajduje się od razu przy wejściu, jak się wchodzi. Obok biurka mam taką półkę, którą Wam też pokażę w sumie. I to jest moje biurko. Nie jest one duże, nie jest małe. W sumie dla mnie jest w sam raz wystarczające. Chociaż czasem jednak wolałabym mieć większe, to te jednak niech zostanie na razie. Nie zamierzam na razie jeszcze nic zmieniać, więc to musi mi służyć. To biurko zamawiałam kiedyś na Allegro i w sumie nawet nie wiem, po ile one były. Ale to jest zwykłe, najzwyklejsze biurko, po prostu z 3 szufladami i wysuwaną na klawiaturę. A obok mam półkę z Leroya i w sumie na tej półce mam takie etapy, bo na pierwszym, tak widzicie mnie tu, mam taką moją ala kosmetyczkę, czyli taką ala toaletkę z biżuterią i z jakimiś takimi osobnymi kosmetykami, których nie używam. Tu mam już tak jakby swoją taką typowo, nie wiem, jak mam to powiedzieć, taką ozdobną półeczkę. Na kolejnym piętrze mam swoje rzeczy do pielęgnacji, czyli wszystkie rzeczy do włosów, wszystkie moje kosmetyki i wszystkie piórniki, kosmetyczki, a na samym dole mam już rurki i jakieś po prostu niepotrzebne rzeczy. Dobra, pokazuję Wam już biurko, więc przechodzę do tego wszystkiego. Więc krzesełko ogólnie nie jest od biurka, Ja je na razie tutaj postawiłam, bo tak mi pasowało moje biurko, nie biurko, tylko krzesełko jest w trakcie malowania na biało, bo było one z ciemnego drewna. I tak, od razu tak na samym początku widzimy tutaj małą ozdobę, gdzie ona zazwyczaj się zmienia, bo jak jest pora wakacyjna, zimowa, to zawsze coś tutaj innego dam. Mam tutaj taką lampeczkę świecącą, kaktusa sztucznego z Pepco i taki świecznik, w którym teraz aktualnie pali się świeczka. Sama sobie zrobiłam coś takiego typu z sznurków, tu mam akurat z muliny, swoje zdjęcia z swoimi przyjaciółmi i w sumie tak to wygląda, jeszcze przeplotone lampeczkami. A po tej stronie już są wszystkie moje rzeczy, które kupiłam na rok szkolny i w sumie też swoje długopisy, które tu mam, czyli karteczki, jakieś gumeczki, klamerki takie do przypięcia czegoś, zakreślacze, ołówki i mazaki, kredki, wszystko tu się znajduje tak naprawdę. I teraz Wam pokażę ogólnie wnętrze mojego biurka. Ok, więc jeszcze tak Wam pokażę to, jak to wygląda. I przejdziemy tutaj. Więc tutaj w tej wysuwanej mam w sumie takie moje najważniejsze rzeczy, które są do mojego użytku codziennego, czyli planer. Sobie tutaj zapisuję wszystkie, dosłownie wszystkie moje rzeczy, które muszę zrobić, na przykład jakieś pomysły na filmy, albo ogólnie notatki, które mi się przydadzą. Mogłabym w sumie Wam pokazać, ale pokażę Wam może początek i końcówkę. Nie mam jeszcze uzupełnionego wszystkiego, więc tu mam coś takiego na samym końcu w sumie, jak uda mi się z jedną ręką. To tutaj mam też takie jakby wzorki. Wszystko wygląda tak naprawdę tak samo, więc taki mam planer i laptopa, na którym montuję filmy, uczę się z niego, robię notatki, więc to jest laptop po prostu do mojej pracy tak naprawdę i bez niego chyba bym nie dała sobie rady. I przejdźmy teraz do pierwszej szuflady. Z reguły większość osób i każdy chyba to wie, że jak weźmiecie białe rzeczy, to szybko się brudzą, więc no, ale w pierwszej szufladzie znajdują się takie rzeczy. Wiem, mam taki ala bałagan, ale nieważne. Tutaj są wszystkie te nowe rzeczy, które sobie kupiłam, jeszcze są nierozpakowane. Słownik języka angielskiego, gumy, świecówki, karteczki, które są w razie co, taśmy i wszystkie w sumie piórniki, takie rzeczy, które są jeszcze zapakowane i są do użytku codziennego. Ok, teraz możemy w sumie przejść do drugiej szuflady.
I w drugiej szufladzie jest to szuflada przeznaczona na książki, zeszyty. Aktualnie jeszcze nie mam książek, dlatego trzymam tutaj buty, pod spodem mam teczki, a tu są wszystkie moje zeszyty w tym roku, które będą używane, więc trochę ich się tu zebrało. Więc w sumie jeszcze do półki nie mam książek, one tak leżą. Jak zakupię książki, już przyjdą, to mam tutaj takie specjalne pudełka, które kupiłam sobie w Pepco kiedyś. No i tutaj układam sobie zeszyty, ale tak naprawdę zeszyty będę musiała trzymać w innym miejscu. Jeszcze ogólnie chcę zamówić sobie szafeczkę, bo zeszyty jednak ciężko będzie mi wyciągać tak z dnia na dzień, jak będę miała jakieś lekcje, więc one będą gdzie indziej. Na razie leżą tutaj. I trzecia i ostatnia szuflada. Jest to szuflada z moimi takimi właśnie osobistymi rzeczami. Ogólnie słodycze, które zazwyczaj je mam, książki, jakieś pudełeczko, reklamówki, pamiątki, moja kamera do nagrywania i tam dalej mam jeszcze w sumie takie do paznokci, to co się przedłuża, klej i jakieś kredki jeszcze, więc ogólnie to jest wszystko z mojej trzeciej i ostatniej szuflady. Więc tak naprawdę ten filmik nie jest długi. Ja sobie tak zorganizowałam biurko, bo tak mi było najlepiej. Nie chcę się długo tutaj rozgadywać, bo każdy wie, jak sobie poukłada. Ja chciałam Wam tylko pokazać tak, jak ja się przygotowałam do roku szkolnego w tym roku. I to chyba tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Zostawiajcie łapki w górę, komentujcie i zapraszam Was do moich poprzednich filmów na wszystkie moje portale społecznościowe. <laughs> I no, widzimy się w kolejnym odcinku. Życzę Wam końcówki miłych wakacji. Pa!